No więc cześć, siemano, witajcie w kolejnym odcinku z serii Biedne Gospodarstwo. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie na pierwszym planie okazuje się sześćdziesiątka z nowym nabytkiem, który ostatnio zawitał na naszym gospodarstwie, gdzie kosiarka rota rotacyjna A Z... No Z sto ile? Bo wam mówiłem Z sto siedemdziesiąt trzy. No i tak, na wstępie oczywiście zostawcie suba, lecimy po osiemset subskrypcji, już niewiele brakuje. Tylko siedemdziesiąt pięć około, jak ja to nagrywam, zostało. Jak wy to nagry-, jak wy to oglądacie, to pewnie mniej. Ja nagrywam teraz film trochę z, z wyprzedzeniem, bo wiecie, szkoła jest to, żeby te odcinki wam się pojawiały mniej, mniej więcej co tydzień, tak się staram. To nagrywam właśnie tak trochę wcześniej. No i zostawcie pod tym filmem, mam nadzieję, że się uda czterdzieści łapek, bo ostatnio YouTube coś zaczął właśnie te zasięgi ucinać. No i troszkę słabo, słabo. No zostawcie tę łapkę dla zasięgu, no i napi-, napiszcie komentarz, hashtag, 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 niech będzie mm, kosiarka, a przypnę wam oczywiście serduszko, no i co? No już zasiadamy do sześćdziesiątki. Będziemy wyjeżdżać na pole, kosić tą łąkę tu obok. Zobaczymy, jak się ta kosiarka w ogóle spisuje z tą sześćdziesiątką. Dzisiaj są praktycznie takie testy nowych nabytków. Jak widzicie, tutaj jest tabliczka sprzedam. Zrobiłem już, wystawiłem wreszcie tą tabliczkę, takie maszyny do, do sprzedania. Myślę, że są te krzaki wielkie. O, my tutaj myślę, że wjedziemy. Trzeba to rozłożyć. Tu sobie obkosimy to jakoś. Dobra, odpalamy ją. Ale weszło na sześćdziesiątka na obroty, jak słyszeliście. Tak dookoła będziemy kosić, powiem wam, bo inaczej sobie nie wyobrażam tego kosić. Tutaj, tutaj trochę trawę tą ugnieciemy, ale no cóż no. Jakoś trzeba to objechać. Ten pierwszy pokos jakoś musi być. Taki, znaczy tam pierwszy przejazd musi taki być niestety. Łąka troszkę jest taka trochę spora, jak możecie zauważyć sami. Możecie napisać komentarz, jak tam wam w szkole właśnie leci. Bo tak wam się, was się nie pytam. Ale możecie napisać, jak tam wam się żyje. A tu jest właśnie ta górka, co mówiłem wam w odcinku, jak te, jak te nabytki właśnie przyjechały. O kurde, tutaj trzeba tak trochę wolniej, żeby wiedzieć, to nie, nie połamać tych ostrzy, nie, nie zatępić o ziemię, wiadomo. W kosiarce rotacyjnej.
Nawet nieźle skosiła, no. Tylko że powiem wam, że chyba, że... Chyba belki będą z tej z łąki będą rolowane. Nie kostki. Zobaczymy zresztą, bo chcia-, ja chciałbym to owinąć. Ale czyś sąsiad pożyczy owijarkę i jakiś drugi może prasę to sprasuje. Bo tak w te kostki znowu. Tak średnio powiem wam. Może ja właśnie za szybko jeżdżę. Trochę. Ło. Tak trochę może wolniej będziemy jeździć. Więc trochę będzie tej trawy z tej łąki, myślę, bo taką łąka spora to nie wiem, jak ona była nawieziona. Bo jak wiecie, pierwszy raz ją koszę dopiero na tej serii. Ale wydaje mi się, że nastawiamy się na świnie. Bo jak wiecie, mamy świnie, więc pasowałoby. Znaczy tą łąkę ja chyba zaoram, wiecie, bo po co mi na kolejny sezon albo dru- drugi raz w sezonie to kosić? Jak nie mam krów, no to mi to po prostu niepotrzebne jest. Kury też trawy nie jedzą, one tam mają paszę tylko i tym się żywią. Więc raczej to zaoram i pole będziemy mieć nowe najwyżej. Jakieś pasowałoby też w dzierżawę wziąć jakieś pola. Tu mijak jakiś zrobiony, kurde. Jakieś pola w dzierżawę właśnie. Nie, może ktoś będzie chciał mi dać. To ja przygarnę chętnie, naprawdę, bardzo chętnie przygarnę. Pomóc pewnie. No i jakoś mamy już... To jest już czwarty przejazd. Jakby tak nie patrzeć już. Ale szybko to idzie. Czekajcie, bo może bym trochę zwolnił. Może taką prędkością będziemy jeździć. Ja właśnie nie wiem, czy nie, nie jechałem trochę za szybko, bo... Tak z kosiarką zasuwać, powiem wam, tak... Żeby znowu... Yy, nie było jakichś... Nie dociąć kosiarki.
A mam sześćdziesiątka się fajnie spisuje, już prawie mamy ją. Prawie rok. W tamtym roku, pod koniec. Już, znaczy praktycznie pół roku ponad trochę. Ją remontowaliśmy. Niedługo trzeba będzie pewnie tura założyć. No i też myśleć właśnie o... No jak tego tura założymy, no to trzeba będzie kupić prasę rolującą, bo te, te kostki to tak trochę... No już... Też wiem, że wam trochę może się to nudzić, bo ciągle to prasowanie i tą, są praktycznie to, tą samą prasą. Ciągle te, te kostki i kostki, może właśnie coś nowego i... Się wam to będzie lepiej oglądać, ładowanie turem. No, teraz będzie lepiej, tak wolniej jadę, bo zasuwałem wtedy, to było naprawdę źle. Nie, zrobimy tego odcinka, nie wiem ile. Mamy dopiero gdzieś tam, nie wiem, z szóstą minutę może odcinka. Więc w kolejnym odcinku raczej w tej całej łąki na tym odcinku nie zrobimy. Bo trochę ona ma obszaru. Ale ja sobie to najwyżej dokończę i w kolejnym odcinku się zajmiemy pewnie przetrząsaniem tej trawy, bo jak trawa mokra. O właśnie, to sobie jeszcze skoszę. Teraz trzeba cofnąć, bo już się kończy to takie szybkie, yy, jak to powiedzieć, szybkie zakręcanie, o. Właśnie do, dobre słowo. Łąka gęsta, jak widzicie sami. No właśnie, niedługo lecimy po... Niedługo osiągniemy, myślę, tą liczbę osiemset subskrybentów. A za, za co wam bardzo będę dziękował. Bardzo blisko jesteśmy tysiąca. No myślę, że z tej okazji jakiś specjal wam przygotuję. No bo wydaje mi się, że to dla mnie dość spora liczba. No i fajnie będzie coś przygotować dla was. Może jakiś konkurs wymyślę, nie wiem, zobaczymy jeszcze. Ale to wszystko powiem. O, opuszczaj się coś tu chyba. O. Coś tu się, nie wiem, jakiś, coś się chyba yy, zacisło, nie mogłem. Tu pedał coś się zablokował, nie mogłem wystartować. Szybciej.
No tu można jeszcze jakoś zakręcić szybciej, ale tam to trzeba będzie cofać. No i wreszcie się na gosy zrobiłem, bo dawno nie było, praktycznie to jest trzeci sezon tej serii, chyba. No i się na kosy dopiero teraz. Ale wiecie, nie, nie było kosiarki, nie było pieniędzy na maszyny zielonkarskie, dopiero teraz niedługo laweta przyjechała. Bo też już powiem, powiem wam, że to ja to zamówienie daw, trochę dawno już składałem i dopiero przyjechali praktycznie niedawno. Pamiętacie, trochę tego odcinka minęło. No i tak to idzie. Słoneczko ładne świeci. Drzwi mogą na polu być otwarte, bo koło domu jestem, to co będę zamykał. Tu jakiegoś mijaka widzę, że zrobiłem przez przypadek. No i lecimy z kolejnym pokosem. Znaczy pokosem, kolejnym przejazdem. Bo pokosy to są te, co tutaj ścięte. Ścięta, ścięta trawa to inaczej pokos przecież. No, dziesiątą minutę odcinka mamy chyba już, więc jeszcze chwilę, bo teraz mogę te, te vlogi dla was trochę dłuższe robić, bo kamera lepsza to można. Nawet ta gospa nie tak źle się prezentuje stąd. Tutaj mamy praktycznie już obcięty ten klin, że tak powiem. Dobra. Można startować dalej. Jeszcze trochę pokosimy i będziemy kończyć tego vloga dla was, a ja sobie go oczywiście poza odcinkiem dokończę. Tak, tak jak wspominałem, w kolejnym odcinku najprawdopodobniej przetrząsanie tej, tej trawy, a potem zgrabianie i, i zbieranie. I myślę, że i prasowanie, nie zgrabianie, co ja mówię. Zgrabianie i prasowanie najprawdopodobniej ogarniemy. Tylko że chciałbym właśnie to sprasować w, w bele okrągłe niż te kostki z Sipmy naszej słynnej.
No i jak już to, to ktoś dotrwał właśnie do tego momentu, to niech napisze komentarz hashtag. Jeszcze to dodatkowy hashtag. Zobaczymy, kto ogląda filmy. Hashtag trawa, a ja przypnę serduszko. Zobaczymy, kto ogląda filmy. Czy pierwszy hashtag to był hashtag yy, kosiarka, a drugi to będzie hashtag trawa. Zobaczymy, kto ogląda filmy. Tylko że serduszko przypnę osobom. Tym, kto napisał to i to, nie no, żartuję. Przypnę serduszko tym i tym. Tylko że jeśli napiszę komentarz na przykład hashtag, oba hasztagi, no to będę wiedział, że na przykład ta osoba ogląda film. Cały, cały film zazwyczaj ogląda. No czas oglądania, powiem wam, ważny jest to dla mnie, no bo z drugiej strony chciałbym też jak najszybciej wbić ten czas, ten drugi, ten, yy, no, te cztery tysiące godzin czasu oglądania. Mam ich tam ponad już chyba dwa tysiące, tysiąc, nie dwa tysiące, sorry. Ponad tysiąc już ich, ich tam mam. No, więc cztery tysiące jest wymagane, więc fajnie by było to jak najszybciej wbić, więc fajnie by było, żebyście oglądali te filmy. Moje mordeczki kochane. Dobra, opuszczona kosiarka, lecimy z kolejnym pokosem, no i co? Gdzieś tam zakończymy odcinek, myślę. No co będziemy no, przedłużać, bo ten odcinek chyba blisko piętnaście minut trwa. Akurat skończymy to kółko i zakończymy odcineczek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Łapeczka myślę, że też zostawiona. Subika to jeśli jesteś na tyle życzliwy, to możesz zostawić, a jeśli nie, no to no nie zmuszam, ale fajnie by było, żebyście zostawili tego suba dodatkowo jeszcze. No więc praktycznie połowa łąki jakby była skończona, skoszona tak, no praktycznie le, ta lepsza połowa. Chociaż może dwie, dwie trzecie, trzy czwarte łąki może skoszone są dzisiaj.
No i dobra. Sobie ten odcinek zakończymy. sześćdziesiąt sobie zgaszę. No i co, jeżeli wam się taki odcinek spodobał, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkę, żeby nie przegapić kolejnych takich materiałów na kanale. Ja się teraz z wami żegnam. Do kolejnych, trzymajcie się, no i cześć.